Jesteśmy już w samolocie i zaraz będziemy lecieć do Singapuru. Melduję, że wylądowałyśmy podobno na najlepszym lotnisku na świecie. <laughs> Na razie zwykłym lotniskiem i czekam, aż mnie zaskoczy. Idziemy sobie, idziemy stamtąd, aż tu nagle bam! Gigantyczna fontanna na środku lotniska. Niesamowite. Bardzo ładny ten Singapur. Wszystko jest tutaj po angielsku, więc wszystko rozumiemy. Bardzo mi się podoba. Na razie dopiero wjeżdżamy do miasta, bo to jest drugi przystanek metra od lotniska. A tak wygląda metro. I wow, no po prostu jestem tak zaskoczona. Jesteśmy w hotelu i tu jest jakby luksusowo, czego się w ogóle nie spodziewałam. Ale jest super. Pan od razu wniósł nam bagaże. Zaprowadził nas tutaj i tutaj jest taki check-in, gdzie się robi wszystko samemu i jest elektroniczne. Idziemy zwiedzać Singapur z buta na razie, a patrzcie, jaki to jest budynek z tarasami, z zielenią. Super, czuję się, jakbym była w przyszłości. <laughs> Fajnie zaczęłaś Instastory. <laughs> No ale idealnie, bo popatrzcie, to jest McDonald's. Przy takiej wielkiej ulicy, w takim budyneczku. Jeszcze więcej ładnych widoków. Coś czuję, że dzisiaj tego będzie bardzo dużo na Instastory. Kolejna fajna rzecz, jaką napotkałyśmy na naszym spacerze po Singapurze. Jesteśmy coraz bardziej downtown i jest tu coraz ładniej, a tam spotkałyśmy wycieczkę Polaków, przypadkiem zupełnie. A tam za wodą, drodzy Państwo, znajduje się ten słynny singapurski hotel, chyba jeden z najdroższych tutaj, który na górze ma palmy, baseny i same drogie, luksusowe rzeczy. I idziemy sobie zrobić z nim zdjęcie, bo mam takiego TikToka i właśnie jestem w trakcie jego nagrywania z tym oto hotelem. Jesteśmy już bardzo, bardzo blisko, znaczy pod sam hotel nie podchodzimy, ale idziemy tam i będziemy robić foty. Coconut based durian ice cream! Coś dla mnie, biorę. Przyszłyśmy do 7-Eleven się wyklimatyzować i znalazłyśmy lody Ben & Jerry's z Jimmym Fallonem. Dotarłyśmy do bardzo znanego tutaj teatru, którego nazwę wam podrzucę tu. I tam panowie śpiewają jakimiś operowymi głosami.
Wyszłyśmy stamtąd, przyszłyśmy tutaj. Teraz będziemy szły do takich ładnych ogrodów Gardens by the Bay, ale po drodze zobaczyłyśmy, że tutaj coś się szykuje. Popatrzcie, jakie te dzieci mają malutkie skrzypce. Śliczne. Następny punkt wycieczki, spacer futurystycznym mostem. A zaraz obok jest boisko, które jest na wodzie. I tutaj są siedzenia, trybuny, czasem zapominam słów. I można <laughs> siedzenia, no co tam się siedzi? I można sobie oglądać mecz z takim widokiem. Zazdroszczę. Weszłyśmy do środka. Tutaj pan mierzy temperaturę ludziom, bo koronawirus i trzeba uważać. I obczajcie to! To jest hotel. Wow! Wjechałyśmy windą na ten mostek, który mogliście zobaczyć tam z dołu. I tak to wygląda z góry. O matko, jaki miękki dywan. Chyba nigdy nie szłam po tak miękkim dywanie. Idziemy w dobrym kierunku, bo tam widać te takie sztuczne drzewa na wzniesieniach. A tutaj jest ściana tego hotelu. I to jest nie dość, że bardzo wysokie, to jeszcze ma kwiatki na sobie. Wow! Wow! I popatrzcie, tutaj w ogóle nie ma smogu, a jest takie wielkie miasto, czyli jednak da się, to jest możliwe. Śmieszne miejsce. Jakieś takie jajka dinozaurowe. Jesteśmy w symulacji. To są ogrody, które są w takiej kopule zrobione. Jest tu wodospad, jest tu chłodno, co jest niesamowite, bo na zewnątrz jest gorąco, a to jest chłodno. I wow, no jestem pod wrażeniem, że oni coś takiego zbudowali. Niesamowite. To jest dla mnie tak niesamowite, że wszystkie te rośliny są żywe, bo to jest coś tak niecodziennego, że mam wrażenie, że to jest sztuczne, ale nie, to jest żywe, to jest podlewane, to rośnie. Wow. Powyżej jest taki taras, który biegnie dookoła tego wszystkiego, więc zaraz tam pójdziemy. I idzie się coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej, aż na te najwyższe piętra. Ta strona wygląda bosko, bo jest oświetlona. A tutaj jest jakaś atrakcja, która nazywa się Orchids of the Amazon i jest dostępna tylko do 29 marca, więc się załapiemy. Ej no, ale wygląda jak taki wrośnięty zielony banan. A te kwiatki Szkoda, że nie da się przekazać zapachu. No jak w kwiaciarni. Tak, dobrze określiłaś. Po wejściu na najwyższy poziom, a raczej wjechaniu windą, wygląda to tak. Tam już mamy niebieskie niebo. Tutaj są kwiatki zrobione z klocków Lego. A my idziemy dalej. Ola trzaska swoje piękne foty. A tak wysoko jesteśmy. 6 pięter. 6 pięter kwiatków.
Fuels, reducing the impact to our planet.
W podziemiach tego lasu jest takie miejsce, gdzie są różne ekrany i takie interaktywne rzeczy.
Water management.
I bardzo dużo jest o środowisku i o tym, co my teraz robimy z planetą i daje do myślenia.
While much of the earth is covered by water, only a small amount is fresh.
Jednym z moich marzeń jest zobaczyć baobaby i chyba właśnie to marzenie spełniłam. Co prawda w takim <laughs> zamkniętym klimacie, w kopule i dalej chciałabym je zobaczyć na żywo, ale to wygląda niesamowicie. Wow! Jest opcja, że to jednak nie są baobaby, bo ciężko mi to odczytać z etykiety, ale może są. To wygląda jak szyszka na palmie, z której dopiero wyrasta palma. Teraz oficjalnie mogę powiedzieć, że zobaczyłam baobaby, gdyż jest to podpisane. Doszłyśmy w końcu w miejsce, na które czekałam najbardziej. Do tych takich sztucznych, pięknych, wielkich drzew. Niesamowicie to wygląda. Magicznie.
Musical treats.
Czas rozpocząć pokaz świateł.
Tonight we present Opera in the Gardens. So pick a spot, grab your cameras, and enjoy the show.
Ja nie robię selfiaka, tylko ja nagrywam story, ponieważ <laughs> siedzimy tu już godzinę i zaraz będzie kolejny pokaz i poszliśmy sobie kupić zupę. Tak wygląda nasza zupa. Kolejna zupa to jest wiadro i będziemy sobie jadły na ziemi, oglądając pokaz. To już koniec naszego pierwszego dnia w Singapurze. Jeszcze jutro mamy cały dzień, a pojutrze chyba już lecimy na Bali, ale jeszcze nie zdecydowałyśmy, więc musimy w końcu coś zaplanować. I może jutro nagram jakiegoś vloga, ale jeszcze nie wiem, bo zazwyczaj jest tak, że rano albo mi się chce, albo mi się nie chce, więc zdecyduję. Ale mam nadzieję, że coś fajnego nagram, może coś akrobatycznego.
Day 2.
Witam drugiego dnia w Singapurze. Właśnie sobie wymieniłam pieniądze, wymieniłam 10 dolarów, za które dostałam 12 dolarów singapurskich. Wyglądają tak. Jesteśmy w Chinatown i odkrywamy kolejne uliczki. Nie mam tu internetu, więc trzeba się obyć tylko z mapami offline. Dlatego nie bardzo wiemy, gdzie idziemy, ale odkrywamy fajne miejsca. Pachnie tutaj różnymi orientalnymi przyprawami i są to naprawdę intensywne zapachy jedzenia z każdej strony. Nawet jest tutaj McDonald's. A tutaj się robią bułki na parze. Czym jest cheese tea? Jakaś serowa herbata? Nie wiem. Kupiłyśmy sour sopa, taki plaster i to jest jeden z najlepszych owoców, jakie kiedykolwiek jadłam. Mam nadzieję, że będzie dobry. Wszystko to wygląda dobrze. Musi być pyszne, ale teraz jest pora bardziej lunchowa, dla nas śniadaniowa, więc nie jesteśmy głodne. Ale patrzcie, tu jest nawet makaron do zupki chińskiej. Idziemy dalej, zjadłyśmy sour sopa i był przepyszny. Bubble tea w Chinatown. Chyba znalazłyśmy właściwe wejście do Chinatown i tam już się robi bardzo chińsko, na to czekam. Przed nami jest wielki chiński blok mieszkalny. Wydaje mi się, że to jest taki typowo chiński blok, milion ludzi naraz. A tu jeżdżą samochody i pierwszy raz zwróciłam uwagę na ich rejestrację. Tak wyglądają. Jest to takie czarne, jak dawno temu w Polsce były takie. Nie wiem, czy ktoś jeszcze to pamięta. Co tu robią skarpety świąteczne? Mamy marzec. Można tu też kupić tradycyjne chińskie stroje i mnóstwo chińskich rzeczy z mnóstwa tanich chińskich fabryk. Generalnie w każdym sklepie jest prawie to samo. W tej części Chinatown znowu mamy dużo jedzenia. Oni tu wszędzie mają same pamiątki, jedzenie, pamiątki, jedzenie. I jeszcze tu jest dach i takie ogromne wiatraki. Trochę chroni przed słońcem, raczej przed promieniowaniem bardziej i przed deszczem, kiedy tu są ulewy. Idziemy sobie, idziemy, mijamy bardzo ładne budynki, a nagle zobaczyłam, że tutaj są lody i są durianowe, więc sobie wzięłam durianowego za dolara, czy jakieś 3 złote.
No, w końcu się doczekałam ładnego chińskiego budynku razem z durianowymi lodami. <laughs> Ola mówi, że śmierdzą strasznie, ale mi ten zapach nie przeszkadza. Idziemy teraz do dzielnicy indyjskiej, się mówi Little India.
I to zaraz będzie przystanek, więc
Jeszcze nie, jeszcze dwa. Ludzie są tu, wydaje mi się, że z różnych krajów, ale mimo wszystko najczęściej jestem jedyną blondynką. Dotarłyśmy do Little India. Tak to wygląda. I uwaga, jest tu Starbucks i idziemy do Starbucksa, ponieważ potrzebuję internetu. A w Starbucksie zawsze mi działa internet. To jest taki podróżniczy lifehack. Chcecie internet, idźcie do Starbucksa. Zazwyczaj te dzielnice poszczególnych krajów mają mnóstwo takich małych straganów, dużo miejsc do jedzenia i wszystko jest stosunkowo tanie w porównaniu do innych cen. Zobaczcie na koszulki tych panów. Keep calm and carry on. Nawet w Little India mają tutaj tarasy z zielonym. To jest niesamowite. A tu jest policja. Wypasioną furą jeździ. Mają tutaj bardzo ciekawe warzywa. Na przykład takie przedziwaczne ogórki. Nagrywam. Owszem, nagrywam. Piękne uliczki. Tu są bardzo fajne rzeczy. Szkoda, że nie mogę Wam przekazać zapachu, znowu to mówię, ale tak jest, bo tutaj bardzo ciekawie pachnie. I znalazłam daktyle, to czego w Tajlandii w ogóle nie mogłam dostać. Ani nie było daktyli, ani nie było czekolady, albo była strasznie droga. A tu są daktyle, a ja kocham daktyle. To aż sobie kupię. Bardzo dużo kobiet dalej nosi tutaj te ich tradycyjne stroje i są takie poubierane na kolorowo, bardzo mi się to podoba. Jestem w raju. Ola wypatrzyła sklep z czekoladą. Jakaś podróbka Lindta, ale spróbuję tego, jest za dolara. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie my trafiłyśmy, ale oni biorą na przykład po 10 czekolad. Ola się łączy z Wi-Fi. A tutaj mamy szklanki. Tacy fajne. Mamy wodę. I teraz spróbuję ją nalać lewą ręką, jednocześnie to nagrywając i nie rozlać.
Weź nie rozlaj.
Teamwork makes dream work. Przyszło nasze jedzonko i wygląda bosko. Uwaga, zaskoczę Was, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Ale Ola wie. Tutaj jest ulica Majonezowa. Teraz jesteśmy w dzielnicy arabskiej, pełnej kolorowych domków. Ślicznie to wygląda. Na początku myślałam, że w ogóle nie ma tu żadnego życia, ale okazało się, że wystarczy skręcić w jedno lewo i już jest. Jakie uliczki! Śliczne! I w ogóle jest tu bardzo drogo, bo Ola właśnie weszła do kawiarni i zgadnijcie, ile kosztuje kawa. No ale mimo wszystko, $60 za kawę! Ja się tylko obracam i mówię, ojejku, jak ładnie! I ojejku, jak ładnie! Nie spodziewałam się, że tak będzie wyglądać arabska dzielnica. Tym bardziej tak. Jedziemy windą na szczyt hotelu i popatrzcie, jak te piętra pędzą. Ja czuję, jak mi uszy zatyka. Masakra. Ała. Uszy mi zatyka. Strasznie.
Mi też.
Ale wyglądam jak ziemniak. Au. Jestem z nas dumna, bo wykminiłyśmy, jak wjechać na 57. piętro za darmo. Wczoraj myślałam, że trzeba zapłacić $26, bo tak trzeba było, a dzisiaj się okazało, że są inne wyjścia, wystarczyło się zapytać w recepcji. I zaraz wam pokażę, jaki stąd jest widok. Uwaga, uwaga, uwaga. Wow. Wow. Tutaj z góry widać te ogrody, w których byłyśmy wczoraj. Wszystko stąd widać. W tym bardzo prestiżowym miejscu można sobie również zrobić gifa, który Wam zostanie wysłany na maila. Wystarczy zacząć tu. No kliku, kliku. Tu się staje. Pani nas prowadzi do bardzo prestiżowego stolika. Dziwnie się to czuję. Boskie widoki. Opłacało się obejrzeć YouTube'a i zapytać, jak tu wejść. Cieszę się bardzo. Słuchajcie, dalej tu stoimy i czekamy na pokaz świateł, który widziałyśmy wczoraj, siedząc dokładnie tam na dole na ziemi, a dzisiaj zobaczymy go z góry. A to są te świecące jajka na rzece, które też wczoraj widziałyśmy z bliska, a dzisiaj z daleka dla innej perspektywy.
Day 3.
Czas się wymeldować z hotelu i dzisiaj lecimy na Bali. Kolejny kraj, już się nie mogę doczekać. Będę tęsknić za tym cudownym hotelem, ale na Bali też będą fajne hotele. Śniadanie jemy dzisiaj w Chinatown. Tutaj Ola kupuje ramen. Ja sobie też kupiłam jakąś zupę z pierogami takimi chińskimi. Jeszcze mamy tutaj takie smażone wontony. Tak to wygląda, tu się zamawia, tu się siada i się je. Jedziemy metrem na lotnisko i tutaj w metrze nie wolno jeść ani pić, ani palić, ani nie można żadnych materiałów łatwopalnych tu wnosić, bo są bardzo wysokie kary. Nie można też wnosić durianów, ale za to już nie ma kary. Jesteśmy na lotnisku, szukamy jakiegoś miejsca, gdzie możemy wyrzucić nasz bagaż. A tymczasem jest tutaj coś takiego, co jest bardzo creepy. Jakaś taka kurczakowa restauracja. Idę tam, bo Ola mi ucieka. Na tym cudownym lotnisku jest opcja, żeby wcześniej zostawić swój bagaż, żeby móc chodzić tutaj godzinami bez bagażu, bo jest co robić. A tutaj jest taka <laughs> majestatyczna sztuka, bo nie wiem, jak to nazwać. Ola określiła to sztuką i to w sumie jest bardzo dobre określenie. Idziemy teraz na SkyTrain. To jest taki pociąg, który jeździ po całym lotnisku i przewozi was między terminalami. Udało nam się, mamy takie coś do bagażu i teraz muszę ogarnąć, jak to zrobić. Ola, jak to zrobić?
Szybko.
Mam minutę, tyle Instastory można nagrywać na raz.
No dobrze, no odklej, przyklej.
Keep as receipt. Dobra, to czekaj, żebym tego nie zgubiła. I teraz stick here. Dobrze zrobiłam?
No.
Dziękuję. Tak wygląda lotniskowy pociąg.
Θα γίνει.
Wjeżdżamy do takiej kopuły i tam będzie ta fontanna, z którą ostatnio zdjęcie dodawałam, tylko że będzie widziana z góry. Mam nadzieję, że dobrze jedziemy.
Behind. Fail. Oh, να το!
No gdzie to?
O.
Να το Γιουλίσι, το καταράχτης.
Ale super.
Marysia będzie ładować mi telefon.
Tutaj wkłada się przejściówkę. Do przejściówki wkłada się ładowarkę i podpina się telefon.
Musisz otworzyć.
Skomplikowana procedura.
I teraz, żeby wytworzyć prąd, trzeba jeździć na rowerku. Boże, jaki on jest niewygodny. O! Ej, nie ładuje się. Czy się ładuje? Ładuje się?
Nie.
Nie ładuje się. Czemu ty?
To mocniej pedałuj.
No nie, już się nie da. Nie ładuje się.
A możesz bez przejściówki spróbować? Nie. A sam USB? Nie ma tam wejścia na USB, nie?
Tam jest na USB, czekaj, dobra.
No to chodź.
To wrzuć ten fail. Teraz idziemy do Butterfly Garden, gdzie będziemy oglądać motyle. To jest, słuchajcie, na lotnisku dalej. Wow! Ojejku, ile motyli! Ja się ich trochę boję. No, nie lubię motyli. Przerażają mnie, są jak takie ćmy, tylko że za dnia. Tutaj jest pokrojony ananas i one się nim żywią, więc można sobie je wtedy bardzo dokładnie pooglądać. Są piękne, ale też mnie przerażają. A tutaj jest taka klatka, w której one się przepoczwarzają. Ten tutaj to jest taki prawie gotowy do wyjścia. O Boże, <laughs> właśnie jeden przeleciał mi przed twarzą. Ten jest taki prawie gotowy do kontynuacji swojego życia latając. A teraz idziemy do kina, ponieważ jest tutaj kino w cenie lotniska. Co oni puszczają w ogóle?
A która jest godzina? Bo chyba Fast and Furious.
Jest 18:43 i to nasza ostatnia godzina w Singapurze. Siedzimy już blisko naszego gate'u, ale tam jeszcze nie wpuszczają. Dlatego siedzę sobie na podłodze, na dywanie, jest bardzo wygodnie, montuję film dla Was. Pokażę Wam, jak wygląda łazienka na tym lotnisku, bo to jest coś niesamowitego. Jest tutaj czysto, przestronnie, elegancko, pachnąco, w ogóle nie brudno i wow!